Odpady powstają podczas produkcji, w sklepach oraz podczas konsumpcji. Bez względu na to, jak długi jest termin przydatności danego produktu, pod koniec cyklu życia należy go zutylizować. Do powtórnego obiegu materiałowego wraca mniej niż dziesięć procent materiałów wykorzystywanych na całym świecie. To powoduje, że tracone są cenne surowce. Celem gospodarki o obiegu zamkniętym jest ograniczanie zużycia surowców podczas produkcji. Należy też umożliwiać naprawę, ponowne wykorzystanie i recykling produktów. Procesy trzeba zaprojektować tak, żeby sprawnie wykorzystywać zasoby. Do tego potrzebna jest przejrzysta i ustandaryzowana komunikacja między wszystkimi użytkownikami. Należy używać w niej ujednoliconych danych, które tworzą wspólny język. Standardy G S jeden to umożliwiają. Firmy jednoznacznie rozpoznają i śledzą obiekty i przypisują do nich odpowiednie informacje. Zawdzięczają tę możliwość kodom kreskowym i innym identyfikatorom G S jeden. Takich danych cyfrowych można też używać w komunikacji z klientami. Przykład telefonu komórkowego pokaże, jak standardy G S jeden mogą wspierać gospodarkę o obiegu zamkniętym. Mogą być podstawą cyfrowego paszportu produktowego. Dzięki standardom G S jeden przez cały cykl życia produktu można zapisywać i wykorzystywać informacje o nim. W paszporcie można zapisać dane o naprawach telefonu. Pozwoli to ocenić jego stan przy sprzedaży. Można podać informacje o demontażu, które przydadzą się w procesie recyklingu. Jest to ważny krok na drodze do gospodarki o obiegu zamkniętym. G S jeden wspiera tę podróż. Na naszej platformie łączymy firmy z różnych sektorów i wzmacniamy ich współpracę. Działaj z nami na rzecz rozwiązań dla zrównoważonej przyszłości.